Trend JOMO staje się już niekiedy sposobem na życie, gdzie świadomie rezygnujemy z pewnych kanałów, gdzie świadomie rezygnujemy z pewnych aktywności, bo wiemy, że ostatecznie służy to naszemu dobru. Myślę, że tutaj warto się przyjrzeć zjawiskom, które opisuje Natalia Hatalska, która mówi o gigantycznym trendzie osamotnienia, pomimo tego, że jesteśmy wśród tak wielu osób online. W związku z tym dochodzimy do wniosku, że jednak czasami warto wrócić do tych prawdziwych relacji, do tych prawdziwych więzi, a to możemy zrobić tylko i wyłącznie, kiedy zrezygnujemy z pewnych informacji, zrezygnujemy z pewnych bodźców, z pewnych aktywności i będziemy czerpali radość z tego, że omija nas mnóstwo rzeczy, których kompletnie nie potrzebujemy w swoim życiu.